Antek, proszę bardzo. Trzyma suma na wędce. Powoli, Antoś, powoli. Ładnie.
A mnie to...
Trzymaj go naprężonego. Czekaj, żeby w silnik nie poszedł. Żeby w silnik nie poszedł. Aj, poczekaj.
Ale on ciężki.
Dawaj, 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 dawaj. Trzymaj go. Trzymaj go, trzymaj. O, Antek, piękny. Ale ładny. Ale byk, Antoś. Trzymaj go. Piękna ryba. Dobra, spokojnie, spokojnie, Antek, spokojnie. Czekaj. Czekaj, nie, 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 żeby, nie, żeby plecionka nie pękła. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Trzymaj go ładnie. Antka ryba życia.
Na pewno.
Ale byk.
Ale kurde. Ale obśliniony.
Dobra. Dobra, dawaj, ja go wyciągnę. Powoli, powoli. Powoli, powoli, żeby się plecionka gdzieś nie przetarła. Powolutku, powolutku. Trzymaj go.
O.
Dobra, daj go do mnie.
Chodź.
Daj go do mnie, daj.
Chodź, pyku.
Czekaj.
A ty się go nie
<laughs> Nie, nie boję się go, ja go zaraz wyciągnę.
Dawaj, ten.
Trzymaj go, Antek. Trzymaj go, żeby się nie uciekł. Dawaj, pod, podwiń go troszkę. On już jest zmęczony.
Ale pyk jest. Chodźcie ludzie.
Antek. Powoli, powoli. Trzymaj. Pięknie. Piękna ryba. Antek, sumik, sto dwadzieścia kilo. Trzymaj go.
No to jest do tego podbieraka.
Trzymaj, trzymaj go. Dobra, wyciągamy go.
Tak.
Dobra.
Na pewno.
To daj go do mnie troszeczkę. Zobacz, suma trzeba klepnąć tak w pyszczek, żebyś uspokoił.
Wiem.
Dobra, spokojnie. Trzymaj go, trzymaj, spokojnie. Dobra. Teraz go daj do mnie.
Ale! Nie ma. Nie ma.
Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj go.
O nie, weź go, weź go, weź go.
Op.
Nie.
O.
Weź go.
O, nasza ryba.
A nie chcę mieć na
Nasza ryba.
Ja go puszczę.
Antoś, popuść go, już nie ucieknie. Wędkę włóż w ten.
Ja z nim na pewno nie chcę zdjęcia.
Ale piękny sumik.
Nie jest sum.
Klęknij sobie koło niego. Ale ładny, duży, nie?
No.
No to gratulacje, Antoś. Gratulacje. Wielka ryba. Pierwszy sum twój w życiu, nie?
Nie, drugi.
Drugi? A, ostatnio złowiłeś też takiego małego. No dobra.